Witajcie kochani, kolejna Energy Boost Środa, wita Was Marzena Śmigielska. Granice w związku, czyli jakie warto ustalić i czy ich przekraczanie może zaszkodzić. Relacje międzyludzkie, a zwłaszcza związki partnerskie, są jednymi z najważniejszych aspektów naszego życia. W każdym związku niezwykle istotne jest zrozumienie, że zarówno kobieta, jak i mężczyzna mają prawo do ustalania własnych granic. Ich respektowanie nie tylko wspiera zdrową relację, ale także buduje poczucie bezpieczeństwa i zaufania. Gdy granice są przekraczane, może to prowadzić do poważnych problemów, takich jak utrata zaufania, naruszanie poczucia własnej wartości czy emocjonalne zranienie. Oto najważniejsze granice, których każda kobieta powinna być świadoma w swoim związku. Po pierwsze, szacunek. Każdy związek powinien opierać się na wzajemnym szacunku. Brak szacunku ze strony partnera to czerwona lampka, której nie można ignorować. Masz prawo oczekiwać, że twój partner będzie traktował cię z godnością i zrozumieniem nawet w chwilach konfliktu. Obrażanie, wyśmiewanie, zaniżanie wartości czy ignorowanie twoich potrzeb to formy przekraczania tej granicy, które mogą prowadzić do degradacji relacji. Warto pamiętać, że szacunek to fundament, bez którego żaden związek nie przetrwa. Po drugie, zaufanie. To taki klej łączący relacje. Bez niego budowanie długotrwałego związku jest niemożliwe. Masz prawo oczekiwać od swojego partnera uczciwości i lojalności. Kłamstwa, oszukiwanie czy zdrady niszczą zaufanie, a raz utracone może być niezwykle trudne do odbudowania. Choć każdy ma prawo do prywatności, to ukrywanie istotnych spraw, które mogą zaszkodzić relacji, to ewidentne przekraczanie granicy zaufania. Utrata tej wartości może zrujnować nawet najpiękniejszą miłość. Po trzecie, bezpieczeństwo fizyczne i emocjonalne. Niezależnie od okoliczności, bezpieczeństwo w związku jest nienaruszalną granicą. Przemoc, nawet w subtelnej formie, nigdy nie powinna być tolerowana. Zasługujesz na poczucie bezpieczeństwa w swojej relacji, a każda forma agresji fizycznej, werbalnej czy emocjonalnej jest poważnym naruszeniem tej granicy. Po czwarte, manipulacja. Manipulowanie Twoimi emocjami, wykorzystywanie uczuć, by kontrolować Twoje zachowanie, to forma toksycznego wpływu, który niestety zdarza się w wielu relacjach. Szantaż emocjonalny, wzbudzanie poczucia winy czy zastraszanie to metody, które często są trudne do zauważenia, ale mają potężny wpływ na Twoją psychikę. W zdrowym związku obie strony powinny dbać o swoje emocje i unikać manipulowania nimi w celu osiągania własnych korzyści. Po piąte, prywatność. W związku bardzo ważne jest poszanowanie prywatności. Jako kobieta masz prawo do swojego osobistego życia, hobby, przyjaciół czy prywatnych rozmów bez obawy, że twój partner będzie kontrolował każdy twój krok.
Przekraczanie tej granicy na przykład poprzez przeglądanie telefonów, maili czy mediów społecznościowych bez Twojej zgody jest wyrazem braku zaufania. W zdrowej relacji partnerzy powinni szanować swoje granice prywatności, jednocześnie otwarcie komunikując o ważnych sprawach. Po szóste, intymność i granice seksualne. Masz prawo do wyrażania swoich pragnień, ale też do stawiania granic. Intymność powinna opierać się na wzajemnej zgodzie i szacunku dla tych potrzeb, jeśli chodzi o obie strony. Zmuszanie do aktywności seksualnych, których nie chcesz, to poważne naruszanie tej granicy. Ważne jest, aby partnerzy rozmawiali o swoich potrzebach i obawach w tej sferze, budując zaufanie i zrozumienie. Po siódme, niezależność. Jako kobieta, nawet w najbliższym związku masz prawo do niezależności. Związek nie powinien ograniczać Twojego rozwoju, kariery czy pasji. Partnerzy powinni wspierać się wzajemnie w dążeniu do celów, a nie kontrolować czy ograniczać się nawzajem. Po ósme, komunikacja. Otwarta i szczera komunikacja to podstawa zdrowego związku. Powinnaś czuć, że możesz mówić o swoich potrzebach, uczuciach czy obawach bez lęku przed odrzuceniem. Granice w związku to fundament zdrowej i harmonijnej relacji. Powinnaś świadomie określić swoje granice i dbać o to, by były one respektowane. Ich przekraczanie może prowadzić do emocjonalnych zranień, utraty zaufania, a w najgorszym przypadku do rozpadu związku. Za dzisiaj Ci dziękuję i zapraszam na kolejną Energy Boost Środę.